Wchodzę tym krokiem, jak na salony we Francji. Piękna maszyna, piękna stylóweczka, tak, to właśnie ja. W dzisiejszym odcinku dla was robię tą recenzję tego wypasa, tej pięknej siódemy, która na początku z tym dużym grillem była znienawidzona, a po dwóch miesiącach podnieceni wszyscy, bo taką chcą mieć. I to mi się podoba. Przechodzimy do prezentacji tego wypasionego auta, które jak się okazało, coś niesamowitego. Jest ten kozaczek na sprzedaż. Końcówka dwa tysiące dwudziestego roku. Mało najechane. Gwarancja jeszcze na jakieś piętnaście lat, jak oczywiście to auto będzie kupione z mojego programu. Ja sam daję gwarancję, podpisuję. Kolor trzydzieści dwa tysiące P L N-ów. Przed inflacją. Teraz może ze trzydzieści dziewięć albo czterdzieści dwa. Więc jak sami zobaczcie, warto brać. Zaciąłem tu na paluchy. Ja musiał przyliściować Oskara, żeby mi bluza nie spadła. I tym miłym akcentem zróbmy sobie przerwę pierwszego ujęcia. siedemset pięćdziesiąt w X-Drive'ie. Fajne te lampy, wypasione. Naprawdę malutkie, naprawdę groźne. Grill zajebali ogromny, ale jeszcze w granicach tolerancji. Już tego powoli nie produkują. Wchodzi nowa siódema z jeszcze większym grillem. Że ten grill będzie od siódemy w tej nowej szetusie będzie zaczynał, bo ja widziałem. Ja byłem na przedpremierze. Jestem kurwa taką szyszką, że mnie zaprosili. Chwała za to. No ale taką serenomę wyrobiłem. I teraz zobaczcie ten nowy grill. Ja wam pokażę, jak będzie wyglądał ten nowy grill w siódemie. Namaluję tym ilegalowym ruchem. Patrzcie to. Tu zaczynamy tego grilla i tu cały czas robimy. O, tak robimy. O, tak. I tu będą takie raszki w tym nowym grillu.
Że grill będzie z nowej siódemy ogromny wpizniec. Taki będzie, że będzie wystawał kurwa na samą drogę. Że same wypadki, same potrącenia na pasach, to będzie grill rozpierdolony, bo jest ogromny. Nawet można przez przypadek swoimi własnymi kołami ten grill przejechać. Jak od wiatru się kurwa schowa pod zderzok. A się zmęczyłem. Tak trzeba żyć. Dokładnie tak trzeba żyć. Nie ma powtórki, nie ma srania po krzokach. Na temat przodu powiedziałem wszystko, jest piękny, a na początku był brzydki. Profil samochodu na bujance, bo to sedan. To sedan sedanowaty. W siódemie kurwa wygląda to rewelacyjnie. Wypasione fele dwudziestocalowe. Od razu przejdźmy do tylniego. Albo dobra, przejdźmy do przedniego. Oczywiście pakiet M, klocki, tarcze, wszystko oryginalne M, nie jakieś dokładki. I tak se patrzę na te felgi i tak se myślę, jak one by pięknie w mojej trójce wyglądały. Dwudziechy, jakbym taką dwudziechę zarzucił do trójki, ale by wyglądało. No ale nie jechałaby już wtedy w ogóle, ale by wyglądała. Piękny L E D z tyłu, ogromnie wielki. Był przez jakiś czas robiony tylko w tym modelu poliftowym, ale oni już od tego odeszli. I dobrze, bo jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, teraz każde gówno ma LEDa. Czy wiara ma LEDa za telewizorem dużego mają? Mają LEDa kurwa w iPhone'ach, mają dużego LEDa w iPhone'ach. Hyundai, Dacia Duster, kurwa, Logany, Cinquecento, oni mają LEDy, a B M W już tego odeszła, Mercedes też. Zobaczymy, co będzie z nową Audicą. Ale nie gadajmy o innych samochodach. Skupmy się na tym przepięknym, idealnym modelu B M W serii siedem, który jest oczywiście na sprzedaż, już mówię po raz kolejny. I już powiedziałem też, że gwarancję też daję ręcznie podpisaną. Jesus Christ, man! Środek. Środek oczywiście jest e, w, utrzymany w stanie idealnym, fenomenalnym. Nie będziemy siadali, bo zrobimy kaszany z papciami, bo biegamy po piochu. Czyli nie zrobimy. Oczywiście auto po całym detailingu, po, całej, po całym odkurzaniu przed chwilą na stacji benzynowej. Trzy czwarte kibla paliwa. Osiem paczek, konfiguracja jak wodziła z salona. Końcówka dwudziestego roku. No brać! Poszli z tą linią, tak wrzucili tą lampę z tyłu na błotnik. No wygląda to rewelacyjnie i teraz może powiedzmy trochę eksploatacji tego auta. Wiadomo, że no nie jest tanio, tak? No bo jak kluczyk wygląda jak mały telewizor albo dobrej jakości smartfon lub iPhone, lub iPhone, no to wiadomo, że trzeba mieć pęgę, żeby tym jeździć, tak?
Ale auto teoretycznie pali bardzo mało, na trzy turbiny, na trzylitrowy motor, na pięćset prawie konia, czy tam czterysta ma, bo nie wiem ile ma. Nie sprawdzałem w dowodzie, bo nie dostaliśmy dowodu, też nie googlowałem, bo też nie mamy internetu, bo jesteśmy gdzieś w jakimś kurwa polu, no to, to nie, wygooglowa-, nie wygooglowaliśmy. Ale powiem wam tak, to nie jest ważne, eksploatacja tego auta jest droga, ale nie psuje się, to nie jest to, że e, bo trzy turbiny, bo się zepsują, bo to nie. Nie! Jak dbasz, tak masz. Ja mam auto, które ma przejechane trzysta pięćdziesiąt tysięcy i się nie psuje nic, bo właściciel przede mną dbał kurwa bardziej niż o babę. Czyli dlatego, że auto jest w idealnym stanie. To auto też jest w idealnym stanie, bardzo mało przejechane i jeździ tylko po autostradach i oczywiście nie mógłbym zapomnieć, żeby powiedzieć, że jest oczywiście garażowane. Gadamy, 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 sramy w krzoki, a pora się przejechać tym wypasem. Oskar, jedziemy! Tylko nie nadepnij tego grilla tu! Czekaj, przeskoczę. Nie, nie, to z tej strony. To ja prowadzę, ja prowadzę. Czekaj, przeskoczę tego grilla. Dobra, jedziemy.
Test przyspieszenia u nas nazywa się to, powiedzmy sobie szczerze, test pizdy, tak? Zrobimy, włączymy mu kontrolę trakcji. Musimy mu to zrobić, musimy mu to zrobić. Uuu, uuu, uważaj na kubek Illegala, bo nas patrę przechrzci. Ole idzie, ole idzie. O Jezu, muszę wziąć łyczka, bo... O Jezu. O, mm, pyszna kawusia. O Jezu, ale smakuje. Ale sobie jedzie Oskarix, nie? Jeszcze raz mu musimy dać. Musimy mu dać jeszcze raz. Ole wyrwał. Ole wyrwał, jebany. Mać, ty naprawdę, ten moment w tym dieslu to jest kawał dobrej roboty! Chłopaki z Monachium zrobili. Wyposażenie w B M no, no jest jakie jest. No niektórzy mówią, że jest fatalne, ja mówię, że jest piękne, bo ja kocham B M W i nawet jak było fatalne, to i tak bym powiedział, że jest pięknie. Takie są zasady. Ja nie, nie to, że jakoś jestem przekupiony czy coś, nie to, że ja naprawdę obiektywnie mówię. B M W to jest najlepszy samochód na świecie. Tu mu damy trochę jeszcze raz, zatrzymiemy się, to jakiś biegacz, kurwa. Dobra. Musimy mu dać testu pizdiacza, bo jest po prostu, powiem wam, że... Uuu, uuu, uuu. Ogień, ogień. Jezus. Mamy tutaj szporty, komforty, Eco Pro, adaptywy, trzysta sześćdziesiąt, auto oczywiście góra, dół. Wszystko mamy, to znaczy góra, dół w sensie, że ja już to pomyślałem, że wy wiecie o co chodzi, czyli podnoszenie na, na guzik i, i podnoszenie i znoszenie na dół. Jakaś y, wysoki krawędzik, główny pierdoły, gówna pierdoły, no to oczywiście podnosicie. Chcecie lecieć na trasie, robić bujankę, chcecie trzeć y, podłogą y, o asfalt, no to robicie auto schodzi na dół. No po prostu to, to, jest, to jest konfiguracja dla każdego, tak?
Piękna czytelnia nawigacja, yy, nawigacja czytelna, piękna, kierownica w tej B M-ie to robi, zobacz jak można sobie kierować, jak to wszystko jest, ja mogę sobie trzymać za tą poduszkę i sobie tak zobacz jak kierować, pyk. To jest niesamowite, jak tu wszystko prec-, układ kierowniczy w B M W jest najbardziej precyzyjny, z jakich kiedykolwiek samochód jechałem, tak? A jeździłem wypasami, a ktoś tam siedzi tam na dupie. Już nie. I taka właśnie jest siedemset pięćdziesiąt w dieslu na sprzedaż z bardzo ekonomicznym silnikiem i jest to silnik, teraz wam powiem to, co się dowiedziałem, to jest, i to będziecie wiedzieli tylko wy i nikt więcej. Dzwonili do mnie właśnie z fabryki i mówi tak: Przemo, ten silnik z tego modelu jest najmniej awaryjny na świecie, tu nic się nigdy nie zepsuje, a mało tego, ty jeszcze od siebie dajesz gwarancję pisemną, to po prostu to jest taka okazja, to jest taka promocja, że ja aż sam w to nie wierzę. Ja aż sam się z tego śmieję, ale cuda się zdarzają. Znowu ktoś tam siedzi na dupsztalu. Już nie. I taka jest siedemset pięćdziesiąt. Cudowna jest. Jedzie się naprawdę, to jest siódema, a ona znowu jedzie i trzyma się drogi, jakby była go-kartem, czyli system go-kartowaty.
Nagłośnienie Bowers Wilkins bardzo dobre, bardzo dobrze daje, naprawdę dźwięk jest estradowy. Czujemy się, jakbyśmy byli na koncercie. Ja e, lubię czarne skóry i tu też jest, one są bardzo łatwe oczywiście w utrzymaniu czystości i, i, i w ogóle. No wiadomo, no przekora to jest logiczne, że białe skórasie wyglądają lepiej, bo w aucie jest jaśniej i w ogóle, ale no kurwa to lipa w ciokach, jak ktoś jest trochę szwolem, no to w ogóle zajdzie te skóry, że będą ujebane jak, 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 jak wycieraczka przed klatką schodową. No tak mogę powiedzieć. Takie, no tu coś piłuje, tu dymaka takie. Ja myślałem, że on laka poli. Tak się dymi. Ładnie się dymiło. Ładna ta sufitówka, taka czarna, no to logiczna, alkantarowa. Tutaj przepuścimy kogoś, bo idzie na pasach, czy nie, nie idzie, kurwa. Ja pierdolę, każą kurwa się wpierdalać yy, na światła pierwszym, a zaraz ktoś kogoś potrąci, będzie pretensja. Złamiesz mu kręgosłup, ja miałem pierwszeństwo. No miałeś pierwszeństwo, no ale już teraz jesteś połamany. No to jest dramat, nie? No jak mogą dać możliwość ludziom wchodzenia na pasach, wpierdalania się, bo on ma pierwszeństwo. Przecież wiadomo, że człowiek samochodem nie wygra. No to jest, jak można tak robić? No i oni wchodzą sobie, słuchawki na uszach, telefony idą, idą, jak święte krowy, bo są pasy. No przecież żaden człowiek, organizm nie wygra z samochodem. Żaden. To jakim prawem trzeba się spojrzeć? Ja za każdym razem patrzę w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Dopiero wchodzę, jak nic zaczyna kręcić w bani. Od tego patrzenia lewo, prawo, lewo, prawo, czy nic nie idzie. Nigdy nie wchodzę. Nawet jak mam zielone światło. Nigdy nikomu nie ufam. A oni każą ludziom wchodzić. Ja
No to jest w ogóle jakaś paranoja, nie? Wszędzie skórzane środki, wszędzie tu jest, no bo to jest siódema, ja nie muszę mówić o tym. Ja o tym nie muszę mówić. No bo oczywiście, że tu jest wszystko jakość, produkty, skórzane materiały użyte są z największej, jak, z najlepszej jakości, z mysich pipek są siedzenia tutaj zrobione. No ale jest, no nie, no jest petarda, no Oskar. Dobra, teraz damy się przejechać Oskarowi.
Dziękuję za uwagę. Dużo mógłbym wam nawinąć makaronu na uszy, jakieś po trzy kilo na jedno ucho, czy tam do pięciu kilo. Mógłbym gadać godzinami o tym samochodzie. Niestety zgubiliśmy decybelomierz i nie będzie szalonego naukowca. I żegnam się z Państwem. Dokładnie. Subskrybować, lajkować, nie strać metką, nie strać po krzokach, nie stawiać roweru koło Junkersa. siedemset pięćdziesiąt X-Drive na sprzedaż!